No cześć, witam serdecznie w kolejnym materiale. No dzisiaj był plan okonie, potem szczupaki i powiem wam tak. Okonie nie wypalił kompletnie, ale zajechałem na stołówkę szczupaka i powiem wam, że udało się fajne te sztuki trafić. Także film będzie krótki, ale zobaczcie, co siadło. Oglądajcie. Mamy branie. Jest uderzenie. No pokaż się. 80. Może nawet nie. Ledwo wpięty. No to proszę, mamy taką rybkę, ja wiem, pod 80. Nie jest gruby, ale jest długi. Brań w sumie już miałem dwa. Łapię 2 godziny. Pierwszy miałem na gumę, podwójne branie. A teraz założyłem Miras Mouse'a. Zaraz wam pokażę. I był stryczek fajny. No i proszę, jest. Szczupak wypoczywa, a tu macie przynętę, na którą wziął Miras Mouse, ten większy kaliber. No i tutaj dodałem sobie 7 gram obciążenia, żeby trochę głębiej płynął. No i proszę, dał branie. Dobra, puszczamy go, niech wraca do siebie. I poszli. Ole broń. Mamy. Fajna ryba.
Fajny jest, no widzę, już go widzę. Słabo walczy. O, dobra, obudził się. Ale spokojnie. Chodź, chodź. Ale pysk ma wielki. O. Mamy go. No patrzcie na to. Mamy metra. Przepiękny. Także łeb ma naprawdę wielki. Nie jest gruby. Ale branie fajne dał, naprawdę. Hol słaby. Widać, że już chyba wiedział, o co chodzi. Ale to już czwarte branie. W ilu? W czterech miejscach. No i proszę, jest konkretne. Mierzymy go i mamy 106. 106 cm. Szczupak popatrzyła, tu macie flyjerka 30 cm. Łamaniec. No i piękne branie, piękna ryba. Mamy. Chciałem podbijać branie. Teraz mamy na flyjerka, ale dużego, 40 cm. Chciałem tylko podbijać i opór. W tym momencie musiał wziąć dziad. No, spokojnie walczą. Bez agresji. No, ładny, ładny będzie też. Już się pokazuje. Ładny, ładny, ładny. Ale machnął tego flyjerka, koło łeb wystaje. Już cię biorę. O, piękna ryba. No proszę, jest kolejny. Tu będzie albo blisko 90, albo będzie 90. Naprawdę masywny. Ale też nie powalczy, jakoś nie wiadomo jak. Branie fajne. Ale mówię, dopiero jak podbijałem go, poczułem. Także zmierzmy go szybko i zobaczymy, ile ma. Dobra, lecimy i mamy 93.
No jestem w miejscu, gdzie ewidentnie szczupak ma stołówkę. Jak widzicie, piękne sztuki siadają. A tutaj macie przynętę FlyJerk 40 cm z pracowni Jarka Rostera ZSrooster. No i wolny opadzik. No i proszę, zebrał. Dobra, puszczamy go. I poszli. No słuchajcie, no już kończę, szarówka konkretna, ale jak widzieliście, siadły piękne ryby i powiem wam tak. Na okonia byłem, nie wiem, z 2-2,5 godziny. Miałem 3 delikatne brania. Nie wpiąłem nic. Mówię, jadę na szczupaki. Pojechałem na szczupaki pierwsze 2 godziny też nic. Zrobiłem po godzince, zrobiłem sobie przerwę, zjadłem, <laughs> poszedłem dalej łapać. No i jak później widzieliście na Miras Mausa, udało się złapać. Miałem wcześniej tam jakieś dotknięcia, ale już to było, powoli się zaczynały brania. No i później na sam koniec już się całkowicie wyłączyły. Miałem łącznie 7 brań, jak widzicie 3 sztuki udało się wyjąć. Na gumę miałem też ładnego, na gumę 21 cm, ale niestety spadł. Także jak widzicie, stołóweczka dla szczupaka przepiękna, masa drobnicy, widać, że się tam zbierają. Także krótki film dzisiaj, ale konkretne ryby, także zapraszam do subskrypcji kanału, trzymajcie się i widzimy się w kolejnym odcinku.